Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek. Bohaterem dzisiejszego wydania jest Nissan Juke pierwszej generacji o oznaczeniu F piętnaście. Jest to samochód, który zadebiutował w dwa tysiące dziesiątym roku, był produkowany do dwa tysiące dziewiętnastego. Wtedy też na rynku pojawiła się generacja numer dwa, ale wcześniej jeszcze po drodze w dwa tysiące czternastym roku nastąpił lifting. O tym lifcie za dużo nie będziemy mówili, gdyż prezentowany egzemplarz pochodzi z roku dwa tysiące dziesiątego, czyli z samego początku produkcji. Przejdźmy może od razu do nazwy i pozwólcie, że będę nazywał tego żuczka żukiem. Japończycy to w ogóle wymawiają tą nazwę dżuku, ale z angielskiego juke w wolnym tłumaczeniu oznacza kiwać, zmieniać kierunki, demonstrując zwinność, alternatywnie tańczyć. I stąd wzięła się nazwa jukebox, czyli szafa grająca. Za chwilę zobaczymy, jaki z tego samochodu jest tancerz i czy faktycznie jest taki zwinny. Ewentualną przeszkodą, jeśli chodzi o dynamiczną jazdę, mogłoby być w miarę wysokie zawieszenie, ale nie ma co oceniać książki po okładce. I tym sposobem przejdźmy do designu. Jak widzicie, ten samochód jest z kategorii S U V-ów, ale tych mniejszych, takich kompaktowych. Jest to nowoczesna interpretacja butelki Coca-Coli. Widać to przede wszystkim po tych prominentnie wyeksponowanych nadkolach. Podoba mi się to, podoba mi się ten styl, ten samochód mnie przyciąga, chciałbym go wręcz już dotknąć. Jeśli chodzi o linię okien, jest to nawiązanie do kasku kierowcy rajdowego. Chodzi oczywiście o nawiązanie do wizjera i patrząc na to auto tak z boku, faktycznie widzę podobieństwo. Cała reszta, jeśli chodzi o bryłę, sprawia wrażenie, jakby to było auto coupé, dwudrzwiowe. A to wszystko dlatego, że klamki tylnych drzwi zostały umieszczone dosyć wysoko, tuż przy szybie, a nie w standardowym miejscu gdzieś tutaj na karoserii. Zabieg, jak widzimy, dosyć dobrze przemyślany. Teoretycznie nie jest to dużo, ale ten samochód ma wiele takich małych szczególików, które tworzą jedną piękną całość. Tak już na koniec, jeśli chodzi o design, to przednie światła, które nawiązują do rajdówek z lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, a jeśli chodzi o te światła, które znajdują się wyżej, na pierwszy rzut oka wyglądają, jakby były z innej parafii, ale są narysowane tak agresywnie, że przód tego auta wygląda troszeczkę jak od szerszenia. Już za moment zajrzymy do wnętrza, ale jeszcze jedna ważna informacja. Żuki, które były oferowane w Europie, Australii i Nowej Zelandii, schodziły z linii produkcyjnych w Wielkiej Brytanii. Japonia produkowała na całą resztę świata. Oględziny wnętrza rozpocznijmy od bagażnika. Dlaczego? Ze względu na jego pojemność. Spójrzcie, jak to wygląda. Przycisk znajduje się tuż nad rejestracją. Klapę trzeba podnieść samemu i voila. Na pierwszy rzut oka nie ma tutaj zbyt wiele miejsca. Raptem dwieście pięćdziesiąt jeden litrów. Po złożeniu oparć robi nam się tych litrów osiemset trzydzieści, ale nawet te dwieście pięćdziesiąt to jest i tak więcej niż dwieście siedem, które są standardem dla wersji z napędem na cztery koła. Tutaj jest napędzana przednia oś, a to oznacza, że dodatkowe miejsce pojawiło się właśnie pod podłogą.
Klapę zamykamy, chwytając gdzie? W tym miejscu. Zobaczymy, czy zamknie się jednym ruchem. Proszę bardzo, wszystko działa. A więc przejdźmy już może do wnętrza z drugiej strony, rozpoczynając od miejsca dla kierowcy. Za chwilę pokażę Wam przebieg tego samochodu. Będziecie to sobie mogli odnieść do zużycia tego akurat egzemplarza i do Waszych żuków, jeżeli również posiadacie takie auta. Jedno spojrzenie na boczek oparcia, tutaj nic nie jest przetarte, boczek siedziska, to wszystko również wygląda ładnie. Jak widzicie, tapicerka jest wykończona dwukolorowo. Czerń z taką jakby czerwienią, tej czerwieni bardziej intensywnej jest troszeczkę więcej pomiędzy fotelami. Trafiła ona również na boczek drzwi i myślę, że w tym miejscu nie każdemu przypadnie to do gustu. Taki dosyć duży kontrast między tą czerwienią a tą troszkę bledszą. Tutaj, jak widzicie, pojawiło się już troszeczkę zużycia, ewentualnie brudu, jeśli chodzi o podłokietnik. No tak jak powiedziałem w kontekście fotela. On nie jest zużyty, no ale widać już, że był używany. No wszakże to auto ma już dziesięć lat. Najwięcej zużycia jednak możemy zauważyć na lewarku od sześciobiegowej manualnej skrzyni biegów. Do tego jeszcze rzut okiem na kierownicę po lewej oraz prawej stronie. Przebieg w tym momencie wynosi niecałe pięćdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów. Ej, ale patrzcie, jakie tutaj są ciekawe monitorki. Pomiędzy tymi analogowymi zegarami ten taki klasyczny jak ze starych telefonów, ale najważniejsze jest to, że wszystkie wartościowe dane są łatwo widoczne. Ciekawszym monitorkiem jest ten w tym miejscu, który prezentuje nam mapę z nawigacji, ale jeszcze ciekawszy jest ten poniżej. Tutaj po przyciśnięciu przycisku Climate mamy menu klimatyzacji, ale zwróćcie uwagę, co się stanie z tymi przyciskami, gdy wcisnę D-Mode. Patrzcie, każdy zmienia swoją funkcję. Tutaj mamy klimat, regulujemy sobie nawiewami, a w D-Mode możemy sobie regulować inne rzeczy. Na przykład wybrać tryb jazdy normalny, sportowy, ekonomiczny, a po przyciśnięciu przycisku po prawej stronie mamy dostęp na przykład do G-Force, czyli mierzenie przeciążenia. To cóż tu mamy za silnik? Ile jest tej mocy? Odpowiedź brzmi jeden sześć, ale warto zwrócić uwagę, że jeden sześć występowało w dwóch różnych pojemnościach. Te słabsze silniki miały dokładnie tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt osiem centymetrów sześciennych, sto siedemnaście koni, a po dwa tysiące trzynastym roku pojawiła się jednostka o mocy zaledwie dziewięćdziesięciu czterech koni. Tutaj jeden sześć, ale tysiąc sześćset osiemnaście centymetrów sześciennych. Tych koni jest aż sto dziewięćdziesiąt. Warto podkreślić, że wersja Nismo ma raptem dziesięć koni więcej. Moment obrotowy wynosi dwieście czterdzieści niutonometrów. Przyspieszenie do pierwszej setki, jeśli chodzi o tą wersję, to osiem sekund. Natomiast prędkość maksymalna katalogowo dwieście piętnaście kilometrów na godzinę.
Co warto jeszcze odnotować, jak już mamy podniesioną maskę, występuje tutaj patyk do jej podtrzymywania. Dobry zabieg, ten samochód pomimo swojego wyglądu nie waży dużo, zaledwie tysiąc trzysta dwadzieścia pięć kilogramów. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda miejsce dla pasażerów z tyłu, bo tutaj mnie jeszcze nie było. Ja sobie zasiądę może, sprawdzę, jak się tutaj siedzi, czy jest dla mnie wystarczająco miejsca. Mając sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu, no czuję, że ta linia dachu opada dosyć agresywnie. Komfortowo będą się tutaj czuły na pewno niższe osoby. No jeśli chodzi o miejsce na szerokość, na nogi, to jest ok, ale mnie martwi przede wszystkim wysokość. No dobrze, moi mili, pora na jazdę testową i powiem Wam, że pierwsze metry w tym samochodzie są naprawdę przyjemne. Nie spodziewałem się takiego wrażenia. Siedzi się oczywiście mm, tak jakby troszeczkę wysoko, bo wyżej niż w normalnym samochodzie, ale siedzenie jest umiejscowione stosunkowo nisko w kontekście całej karoserii. I jest to takie miłe, otulające wrażenie. W zasadzie czuję się w tym aucie, że tak powiem, bezpiecznie. Dolna linia szyb jest bardzo wysoko i to naprawdę dodaje pewności siebie. Z estetycznych rzeczy, o których warto wspomnieć, to oczywiście światła. Na skraju maski. To fajnie wygląda. Widać, gdzie się kończy ten samochód, no bo przyznam, że z tej perspektywy można mieć malutki problem. Ale co jeszcze pomaga, jeśli chodzi o rozmiary tego samochodu, jeśli chodzi o parkowanie, jakieś manewrowanie, to bardzo duże lusterka. Naprawdę, widoczność jest świetna. No ale jak mamy to już za sobą, to przejdźmy do tego, jak tym samochodem się jeździ. Na razie jedziemy w trybie normalnym. Jeśli chodzi o stabilność, takie prawo, lewo, o przełożenie tego układu kierowniczego, no to jest dosyć taki czuły, lekki ruch. Samochód od razu zmienia kierunek. Nie buja nim jak wielką, roztyłą żabą. Ta żaba to taki raczej skoczek, zwinny. I faktycznie, jeśli chodzi o tą nazwę, o tą zwinność, dynamiczne zmienianie kierunków, to faktycznie ten samochód taki jest. Spotykamy kolejnego Nissana na światłach, tym razem Qashqai. trzy, dwa, jeden, zielone. Troszkę jeszcze bym potrzebował czasu, aby wyczuć tą manualną skrzynię biegów, ale jeśli chodzi o dynamikę, świetna sprawa. Tej mocy jest naprawdę wystarczająco. To oczywiście jeszcze nie wszystko. Mamy tutaj tryb sport.
Wow, ale mocne auto, aż się odsuwają inni z drogi. Nie dziwię się naprawdę, że Japończycy wpadli na ten szalony pomysł, aby wsadzić tutaj silnik od G T R-a. Bo to nadwozie, podwozie na to zasługuje. Szkoda tylko, że to była bardzo, ale to bardzo limitowana edycja. Oj, z chęcią bym pojeździł takim egzemplarzem. Ale nawet jeśli chodzi o te standardowe odmiany Żuków, Japończycy mieli plan sprzedaży na poziomie tysiąca trzystu egzemplarzy bodajże miesięcznie. W pierwszym miesiącu złożono już jedenaście tysięcy zamówień. Ten samochód okazał się być hitem. I to nie tylko w Japonii. Sprzedaż również była dosyć konkretna w Europie, w Stanach Zjednoczonych. A warto dodać, że nie jest to drogi samochód. Ten akurat egzemplarz z tym akurat wyposażeniem, gdy był nowy, kosztował mniej więcej dwadzieścia dwa tysiące osiemset euro. Bez takich absolutnie dodatkowych dodatków, jak na przykład to, co widzieliście na zewnątrz pod drzwiami. Tak więc rozsądna kwota na dzisiaj jakieś sto tysięcy złotych za tak dobrze jeżdżący samochód? Co do cen egzemplarzy używanych, na jednym z bardziej znanych polskich portali ogłoszeniowych znalazłem czterdzieści jeden ofert, przy czym dwie pierwsze to są samochody uszkodzone. Te normalne rozpoczynają się od trzydziestu trzech tysięcy złotych. Tak więc po dziesięciu latach ten samochód stracił mniej więcej siedemdziesiąt procent wartości. Przechodząc na mobile kropka de, czyli oferty z rynku niemieckiego, znalazłem osiemdziesiąt pięć samochodów. Tutaj podobnie jak w poprzednim przypadku są to samochody o mocy stu dziewięćdziesięciu koni. Ich ceny to sześć i pół tysiąca euro za najtańsze egzemplarze, siedem z kawałkiem, tak więc porównywalnie do Polski. Dużą różnicę możemy jednak zauważyć, gdy sprawdzimy średnią cen. Wyszukując medianę, czyli środkowego żuka, znalazłem ofertę za trzydzieści osiem tysięcy złotych. Dla kontrastu w Niemczech średnia cena to dziesięć tysięcy euro, a więc czterdzieści sześć tysięcy złotych, co i tak według portalu mobile kropka de jest ceną bardzo dobrą. A teraz przyszła pora na test schowka. Sprawdźmy, jak otwiera się w Żuku pierwszej generacji. Dosyć długo, na raty i jeszcze zatłukł na samym końcu. Samochód ten wygląda krzykliwie, ale nie jakoś sportowo. Podejrzewam, że większość żuków jeżdżąca po drogach jest wyposażona w silniki jeden sześć, ale te słabsze. Tutaj mocy jest prawie tyle co w Nismo i o ile wygląd to kwestia dyskusyjna, to moc na pewno spodoba się wszystkim. Czekam na wasze opinie. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o Żuku i jak przypadł wam do gustu ten model. Dajcie łapeczkę w górę, jeżeli materiał wam się podobał i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!